Tu Tomek Golonko, portal naTemat.pl. W związku z inwazją rosyjską na Ukrainę pytamy mieszkańców Warszawy o emocje, uczucia, czy sankcje coś dają i co myślą po prostu o Putinie.
Jestem doszczętnie przerażony. Nie wiem, co z tego dalej wyjdzie. Martwię się bardzo o tych ludzi, o to, że po ulicach wielu miast spływa ich krew. To się nie powinno dziać. Powinniśmy pomagać Ukrainie, Ukraińcom jak tylko możemy, zapewniać im miejsce, w którym będą mogli bezpiecznie przeczekać ten czas.
No ja czuję strach przede wszystkim. Sama miałam kilka takich momentów, że jak czytam te wiadomości, to po prostu łzy stają mi w oczach. No to jest wielki strach i przerażenie po prostu. No i też złość na Putina, wiadomo.
Ja mam dużo znajomych, dużo przyjaciół na Ukrainie i po prostu ja się boję. Ja się boję za tych ludzi, bo ja się boję za bliskich moich przyjaciół i znajomych i po prostu ja nie mogę na to patrzeć bez emocji. To jest naprawdę, to jest straszne, tam co się tam dzieje.
No wie, no taka bezsilność, bezradność, wie pan, no straszne. Straszne to jest. I ci ludzie, wie pan.
Łzy się cisną do oczu.
Łzy się cisną do oczu. Pan wiedział, taka bezradność, taka straszne to wszystko.
No, jestem z Kijowa ogólnie, mam tam rodzinę teraz. Myślę, że to nie do przyjęcia jest ze strony Rosji tak robić. Trochę się boję za swoją rodzinę. Teraz właśnie w tej chwili wchodzą do Kijowa. Oni się myślą o tym, żeby wyjechać stąd na przykład do Polski albo gdzieś tam za miasto, do jakiejś wsi. Więc nie wiem, co dalej będzie.
No proszę pana, no przykro nam z tego powodu, bo obawiamy się, żeby nie było zadymy u nas. No a to jest człowiek nieobliczalny.
Putin.
No a kto? Oczywiście.
Chory człowiek.
Chory człowiek.
To jest człowiek chory, który nie powinien być na takim poważnym stanowisku.
Mam powiedzieć szczerze, bo nie chcę przeklinać do kamery.
Nie, może pan przeklinać, od serca.
Mu w dupę, bo robi co chce. A cały świat patrzy i nikt nie pomaga im.
Ja mam rodzinę na wschodzie, blisko granicy.
Gdzie?
Dokładnie w okolicach Chełma. I ja po prostu się też boję o nich, ale też boję się o tych wszystkich ludzi, którzy tam są, o dzieci, które wyjeżdżają, są odrywane od swoich rodziców. No to jest okropne.
To jest bardzo niepokojące. Poza tym no, jest sprawą oczywistą, że jest bezprawna agresja i nieposzanowanie niezależności Ukrainy. Powinniśmy się temu sprzeciwić. Tu trzeba bardzo stanowczą politykę prowadzić, nie wykluczającą wysłania wojsk.
Czyli te sankcje to może nie do końca jest dobry.
Sankcje powinny być, oczywiście. To nie ma żadnych wątpliwości, ale musi być również brana pod uwagę możliwość interwencji zbrojnej, moim zdaniem.
Te sankcje to się rozkładają na lata. To nie jest tak, że już odetną i oni już nie mają za co żyć.
Za późno te sankcje, one zaczną działać po pół roku, a to już się dzieje.
To wszystko jest bardzo taka łagodna kalkulacja, może nie łagodna, ale kalkulacja ostrożna, żeby nie wywołać konfliktu nuklearnego. Trzeba do tego ostrożnie podchodzić. Putin to jest szaleniec, więc myślę, że jak gospodarka upadnie rosyjska, to i ludzie wyjdą na ulicę i może on sam się opamięta.
Putin nawet nie myśli o tych sankcjach, to jego nie dotyczy niby.
On już podjął decyzję. On już będzie szedł do przodu. Tak mi się wydaje. Nie wiem, może obym się mylił. Ale mi się wydaje, że będzie szedł do przodu. Że na nim te sankcje nie robią wrażenia, bo jednak zysk przewyższy straty.